Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. No, ponownie e, temat zwierzaka tutaj się odzywa w mojej głowie. E, zwierzę już jest na pastwisku. Wiek prawie piętnaście miesięcy, będzie inseminacja. E, no tak. E, co tutaj o zwierzakach można powiedzieć z tego, co ja wiem, moja tam wiedza w tym zakresie też nie jest zbyt wielka. Eee, teraz na pastwisku to ja jej praktycznie nic nie podaję. Eee, żrę samą trawę, tylko trawa jest dosyć świeża, więc jest wysokobiałkowa. Eee, no i nie ma problemu ze zwierzakiem, tak, no. Zostało zaszczepione, odrobaczone. Jaką ma masę? No trudno mi powiedzieć, nie wiem, trzysta parę kilo, no. Tak bardzo nie urosła, mogła być w sumie większa trochę. Będę ją inseminował, będę informował dalej, dziękuję.